Na pewno widzę wielu złych ludzi i widzę wiele zła w polityce.
Ale czy
Wiele pokus też widzę w polityce. Wydaje mi się, że bardzo ciężko jest być politykiem i zachować swój kręgosłup.
a pan zachował swój kręgosłup?
Mam taką nadzieję.
A jakie to są pokusy?
No, mnóstwo jest pokus.
No przykładowo.
Znaczy w opozycji to wielu nie ma, no bo poseł opozycyjny to nic nie może. Natomiast jeżeli mamy kogoś, kto ma jakiś wpływ na rządzenie, to pokusy się od razu pojawiają.
Czyli na przykład co? Kwestia zarobienia pieniędzy w sposób nielegalny?
Na przykład kwestia władzy. Władza bardzo deprawuje, władza niszczy. Ludzie nie rozumieją, czym jest władza, że władza tak naprawdę jest służbą. Wielu ludzi, którzy dostają się na przykład do Sejmu po raz pierwszy, nagle im się wydaje, że są niezwykle ważni, chodzą już z głową w chmurach, wydaje im się, że są wręcz nad ludźmi, którzy wszystko mogą. A co jest oczywiście nieprawdą. Podejrzewam, że jeszcze gorzej dzieje się, kiedy ktoś uzyskuje realny wpływ na rządzenie. Wtedy utrzymanie pewnie jakiegoś kręgosłupa, utrzymanie głowy na karku i nieodlecenie może być bardzo trudne. Zresztą co jakiś czas widzimy, w jaki sposób poszczególni politycy wykazują się niesamowitą pychą, butą. Skąd się to bierze? To zmienia. Jestem przekonany, że władza zmienia. I że
To po co pan idzie, to po co pan poszedł do polityki? Nie boi się pan, że dotknie to również pana?
bardzo się boję i nie chciałbym, żeby mnie to dotknęło. Zrobię wszystko, żeby mnie nie dotknęło. Natomiast poszedłem, bo chcę coś zmienić. Nie poszedłem po to, żeby dostać jakieś stanowisko czy zarobić jakieś pieniądze, bo ja miałem stanowisko przed polityką. Jestem prezesem spółki giełdowej. To nie jest najgorsza kariera zawodowa, jaką można sobie wyobrazić. Poza polityką mam znacznie większe pieniądze niż kiedykolwiek mógłbym uzyskać w polityce. Zarabiam znacznie więcej niż europoseł, a który zarabia najwięcej w polskiej polityce, więc nie idę tam z przyczyn materialnych, tylko chciałbym naprawdę wreszcie coś zmienić.